Mercy.
Miejcieżeż litość, błagam.
Mercy.
Speak!
Mów co wiesz, nie jęcz, tylko gadaj o swoim gangu.
Don't cry, boy. Speak about your gang.
I can't.
Nie mogę.
Boy.
Chłopcze, ściągnij koniom wodze, bo zdaje się, że nasz nowy kolega zapomniał języka w gębie.
Whoa, hold your horses there. It seems the uh, cat has got our friend here's tongue. I was thinking Mister Williamson could have a word.
Więc to pan Williamson zamieni z nim teraz słówko.
You ready to talk, boy?
I told you, mister.
Będziesz gadać, chłopaku?
I told all of you.
Przecież mówiłem już wam wszystkim, że ja nic nie wiem.
I don't know nothing, okay? They ain't no friends of mine.
Nie przyjaźnię się z nimi.
I just been riding with them for a while.
Chwilę tylko z nimi jeździłem.
Horseshit! You see, we heard that part, so how about you tell the truth?
Gówno prawda. Już to mówiłeś. Dla odmiany powiedz prawdę.
Dutch, what do you want me to do?
Hurt him, so the next time he opens his mouth, it is to tell us what is going on.
Dutch, co robimy? Skrzywdź go. Żeby jak otworzy gębę, powiedział, co się dzieje.
Ah, uh, who am I kidding?
Kogo ja oszukuję?
One of O'Driscoll's boys couldn't open his mouth, but he'd tell a lie.
Przecież O'Driscoll nie umie otworzyć ust, tak by nie kłamać.
Screw it. Let's just have some fun.
Pieprzyć to. Po prostu się z nim zabawmy.
Geld him.
Wykastrujemy go.
Yeah!
Co on robi?
What's he doing?
Gdzie on idzie?
Where's he going?
Oh, don't worry.
Nie przejmuj się, to tylko jaja, chłopcze.
You're only balls, boy.
Tobie napytają tylko więcej biedy.
Just gonna cause you trouble. You know, in Imperial Rome, eunuchs was among the happiest and most loyal of courtiers.
Wiesz, że w starożytnym Rzymie eunuchowie stanowili najszczęśliwszą i najbardziej oddaną część dworzan?
No, you're kidding me, right?
Of course.
Chyba sobie żarty stroicie, zboczone bydlaki.
Oh, what do you want?
Czego ode mnie chcecie?
Well, you are gonna talk.
Żebyś zaczął gadać.
The only question is now or after we got these little fellas off.
Pytanie tylko, czy zrobisz to teraz, czy po tym, jak odejmiemy ci kulki.
Okay, okay, listen.
Dobra, słuchajcie. Wiem, gdzie zaszył się O'Driscoll.
I know where O'Driscoll was holed up, and you're right.
I masz rację, nie znosi cię.
He don't like you any more than you like him.
Nie mniej niż ty jego.
He's at Six Point Cabin.
Jest w Six Point Cabin.
Uh, I'll take you there.
Pokażę wam gdzie.
Serious. I don't like him.
Ja poważnie go nie lubię. Lubię go mniej nawet niż was, bez obrazy.
I mean, I like him even less than I like you, no offense.
Oh, none taken.
Ależ oczywiście.
Okay then, partner.
Dobra, kolego, zechcij może zabrać tam kilku z nas, właśnie teraz.
Why don't you take a few of us up there right now? I got this, Dutch.
Zajmę się tym, Dutch.
Should be fun.
Będzie zabawa.
All right, you. Come on.
Dobra, gagatku, zbieramy się.
Let's go.
Prawieśmy go wykastrowali.
Let's both hope you ain't trying to trick us, O'Driscoll.
Lepiej byś nie próbował żadnych sztuczek, O'Driscollu. Nie jestem żadnym O'Driscollem.
I ain't no O'Driscoll.
But you sure as shit was.
Aleś się z nimi kurwa ciągał.
John, Bill, come here.
John, Bill, chodźcie tu do mnie.
We got a social call needs making.
Musimy pojechać w gości.
Where we heading?
Gdzie się kierujemy?
Uh, up into the hills behind Valentine.
Na wzgórza zaraz za Valentine, pokażę wam.
I'll show you.
John, you take this little rattlesnake with you.
John, pojedziesz z tym grzechotnikiem.
Any nonsense and kill him.
Byle bzdura i masz go zabić.
Sure.
Chętnie.
You're gonna pay your buddies our respect.
Złożymy twoim kumplom wyrazy naszego szacunku. On pokaże nam, gdzie jest Colm?
He taking us to Colm? That's what he says.
Tak przynajmniej twierdzi.
Come on.
Jedziemy.
I'm taking you to him.
Naprawdę wam pokażę.
Look, I I'll give you more directions when we're close.
Więcej szczegółów podam, jak będziemy blisko.
But if I know where we are, it's up past Valentine.
Jeśli dobrze się orientuję, to kierujemy się za Valentine.
All right.
Dobra, pojadę więc przodem.
Sharing saddle with an O'Driscoll.
Dzielę siodło z O'Driscollem, co za czasy.
Who'd have thought?
How many times I gotta say?
Ile razy mam powtarzać, że nie jestem O'Driscollem?
I ain't an O'Driscoll.
You sure look like one, and you smell like...
Jak dla mnie wyglądasz jak jeden z nich.
God damn!
I jeszcze cholera śmierdzisz tak samo.
You smell like one, too.
I smell like horse shit.
Śmierdzę końskim gównem.
That's right.
Zgadza się, ale ty masz mniemanie o sobie.
Boy, are you hot. How you holding up, John?
Jak się trzymasz, John?
Fine.
Nieźle. Nie całkiem jeszcze dobrze, ale nieźle.
Still ain't right, but I'm fine.
No ja myślę.
You damn well should be after all that bed rest.
Kurde, po tym całym wylegiwaniu się w łóżeczku. Ale to Abigail nie pozwalała mi wstawać.
Hey, all right. Abigail wouldn't let me up.
Wiesz, jaka ona jest.
You know her.
Nie przemówisz jej do rozsądku.
She won't be reasoned with. Well, when you was having a failure of reason, hiding behind your woman, we were getting shot at.
Wtedy, kiedy ty byłeś na bakier z rozsądkiem i chowałeś się za swoją babą, to do nas strzelano.
And I'd do the same for you, if you was in a bad way.
Ja bym zrobił dla ciebie to samo, gdybyś to ty był ranny.
I hope so.
Mam nadzieję, choć wątpię, że jeszcze pamiętasz, jak pomaga się innym ludziom poza sobą.
But I fear you don't know how to help anyone. Except in yourself. You see O'Driscoll?
Widzisz, O'Driscollu?
If this is how he treats his friends, imagine what he does to his enemies.
Skoro tak traktuje przyjaciół, to pomyśl tylko, co robi z wrogami. Mam pewne wyobrażenie, co robicie z wrogami, po tym jak złapaliście moje części intymne w szczypce.
I got an inkling of what you all do to your enemies when you put those gelding tongs to my parts.
Bill, you still got those tongs?
Bill, masz te szczypce przy sobie?
I got a knife.
Mam nóż. Nie pójdzie tak gładko, ale swoją robotę zrobi.
Won't be so clean, but it'll do the job. Keep that in your mind, young feller.
Pamiętaj o tym, młodziaku. Skup na tym całą swoją uwagę.
Right at the forefront of it.
I swear, I promise, I am taking you to Colm as best as I can.
Przysięgam wam, że prowadzę was do Colma najlepiej jak potrafię.
You'll see, I'll make good.
Zobaczycie, że się porządnie wywiążę.
Now we go left, the road'll take us up and round.
Tu skręcamy w lewo. Ta droga poprowadzi nas trochę naokoło.
You know, you all ain't that different from the O'Driscolls.
Wiecie, że wcale tak bardzo nie różnicie się od O'Driscollów?
What did you just say?
Coś ty powiedział?
I've been watching you all these weeks, and, uh...
Przyglądałem się wam przez te parę tygodni i...
You've been tied to a tree.
Byłeś przywiązany do drzewa.
You don't know nothing about this gang.
Guzik wiesz o naszym gangu.
Yeah, well, I'd, I'd say you don't know much about the O'Driscolls.
Tak, ale śmiem stwierdzić, że tak samo mało wy wiecie o O'Driscollach.
Maybe I know more about you than you know about them, and I know all about them, so...
Może wiem więcej o was niż wy o nich, a ja o nich wiem wszystko, więc... W takim razie powiedz, w czym niby jesteśmy podobni do tych
Tell us then, how are we like those mongrel dogs?
You're outlawed like them.
kundli. Jesteście wyjęci spod prawa jak oni.
You're out to survive like them.
Walczycie o przetrwanie jak oni.
You live rough. You live hard.
Żyjecie w ciężkich warunkach.
Fighting the law, nature.
Walczycie z prawem i z naturą, zdani tylko na siebie.
You're out for yourselves.
See? This is why you're an O'Driscoll, O'Driscoll.
Widzisz, dlatego właśnie jesteś O'Driscollem, O'Driscollu.
You're out to survive.
Ty walczysz o przetrwanie.
We're out to live.
My żyjemy na wolności.
Free. Colm's a sneak thief and a killer.
Colm to szuja, złodziej i morderca, gdzie Dutch jest bardziej jak nauczyciel.
Dutch is... Dutch is more like a teacher.
Na moje oko wyglądacie wszyscy tak samo i tyle.
From where I've been, you just look the same as all.
Then you looked, but you ain't seen.
Może i patrzysz okiem, ale nie widzisz.
John, shut that boy up.
John, zamknij chłopaczkowi już gębę. Koniec tego biadolenia.
Enough out of you.
Są w tej chacie na polanie, tam na dole.
Cabin's in the clearing down there. There'll be a Bunch of fellers hiding out there, too.
Chowa się tam wielu ludzi.
Are these fellas armed?
A ci ludzie są uzbrojeni?
Armed, drunk, wary of strangers.
Uzbrojeni, pijani i wyczuleni na nieznajomych.
Colm O'Driscoll?
A co z Colmem O'Driscollem?
He'll be holed up in his cabin.
On ma swoją osobistą chatę.
Passed out, booze blind like he's not.
Pewnie jest tak nawalony, że nie widzi na oczy.
Over there. Someone's coming.
Patrzcie, ktoś się zbliża.
So, uh, who's gonna tell him we ain't got nothing?
To kto mu powie, że nie mamy co do gara włożyć?
Let me think.
Niech pomyślę.
The fella that spooked the game, I reckon.
Pewnie ten, co spłoszył zwierzynę.
I'm gonna drain it.
Muszę się odlać, nie czekajcie na mnie.
I- I'll catch up.
Drugi raz się na to nie nabierzemy.
No, we ain't gonna fall for that.
Poczekamy i dopilnujemy, byś mu sam powiedział.
We're gonna wait so you can tell him yourself. Yeah, yeah, yeah. If anyone's actually gonna shoot the messenger, it'd be that mean son of a bitch.
Jeśli ktoś ma w nawyku zabijać posłańców, to właśnie ten wredny sukinsyn. Pełna zgoda. No strząchnij już i chodźże.
Come on, shake it off.
How about that? Jesus.
Ktoś wdarł się do obozu. Uważajcie!
Give up, O'Driscolls!
Poddajcie się O'Driscollowie.
We got you beat!
Pokonaliśmy was.
That's it!
Udało się. Podkulili ogony.
Leave 'em.
Niech uciekają, bierzmy się za Colma.
Colm's still here.
Hey, he said Colm be in the cabin.
Mówił, że Colm siedzi w swojej chacie.
I'll check.
Sprawdzę ją. Ty rozejrzyj się tutaj.
You look out here.
Now, what you stashing in here?
You all right?
Żyjesz tam?
Sure. Thank you.
Pewnie, bardzo dziękuję.
Colm O'Driscoll.
Colma O'Driscolla już tu nie ma. To była zasadzka.
You set us up. Come here!
Chodź mi tu.
What?
You set us up.
Wrobiłeś nas.
No, I didn't.
Nieprawda.
Did Colm O'Driscoll ain't
Colma
He
here!
O'Driscolla tu nie ma.
was here, I swear.
Był tu, przysięgam.
I, I, if I was setting you up, I, I wouldn't have saved your life.
Gdyby to była zasadzka, to bym nie ratował ci życia.
It's a good point, Arthur.
Słuszna uwaga, Arturze. W porządku, śmiało, zmiataj stąd.
All right, then, go on. Get out of here.
Hey?
I won't kill you.
Nie zabiję cię.
Yeah, I didn't set
Nie
Get lost.
you up.
wrobiłem was.
Shit lost.
Zjeżdżaj stąd, pozwalam ci odejść.
I'm letting you run away. Now go on.
No już, paszą won.
Get out of here.
That's as good as killing me.
Równie dobrze możesz mnie zabić.
Out there, without you, Colm O'Driscoll's gonna lose his mind about this.
Nie poradzę sobie tam bez was. Colm O'Driscoll będzie wściekły za ten atak.
So?
Co z tego? To, że jestem teraz z wami.
So I'm one of you now.
Give me a break.
Dajcie wy mi wszyscy święty spokój.
All right, then.
Niech ci będzie, ale lepiej się pilnuj.
But I'm warning you.
Oh, hey, I know.
Przecież wiem.
Come on, let's get to camp.
Dobra, wracajmy do obozu.
So you got the cash then?
Gotówki nie zabieracie?
What cash?
Zwykle trzymają trochę gotówki w skrytce w kominku.
Yeah, there's usually some cash in the chimney.
I'll check it.
Ja tam zajrzę.
Rest of you boys get to camp quick.
Reszta ma wracać do obozu, migusiem.
See, Arthur? I ain't so bad.
Hey, Bill.
Widzisz, nie jestem taki zły. Bill, przekaż Dutchowi, że nie warto zabijać Kierana, póki co.
You tell Dutch old Kieran ain't worth killing. Just yet. And right you are.
Dobra, tak zrobię.
Co? Nic już z tego nie rozumiem.
Just don't understand this at all. Hey, over here.
Ej, tu jestem.
What's the problem?
Na czym polega problem?
Problem?
Problem? Nie mam żadnych problemów.
No, there's no problem.
Wręcz przeciwnie.
Quite the contrary. Well, there is a problem.
No może jeden mały problemik.
For me, but not for you.
All right.
Ale dla mnie, nie dla ciebie. Nie mam czasu na głupoty.
I ain't got time for
No, wait, no, wait.
Nie, zaczekaj.
Give me a minute of your life.
Daj mi minutkę swojego życia, a odmienię je na zawsze.
I might just change it forever. I'm sure you will have heard of me.
Zapewne słyszałeś o mnie, o Maximo Cristobalu Valdespino, renomowanym podróżniku.
Maximo Cristobal Valdespino, the renowned explorer.
Can't say I have.
Skłamię, jeśli powiem, że tak.
There has been much written about me.
Przecież tyle o mnie napisano.
I once had high tea with the Viceroy of India.
Raz nawet jadłem podwieczorek z wicekrólem Indii.
I helped liberate South America.
Pomogłem wyzwolić Amerykę Południową.
I've climbed mountains and swum across seas.
Wspinałem się na góry i przemierzałem morza.
I have had many women.
A także miałem wiele kobiet.
I've spent the last three months hunting treasure on the American frontier.
Spędziłem ostatnie trzy miesiące na poszukiwaniu skarbu na amerykańskim pograniczu.
Beautiful country, reminds me a lot of Almeria.
Piękny macie kraj. Przypomina trochę południową Hiszpanię.
But tomorrow I set sail for the island of Shikoku in the Japanese archipelago in search of the legendary Tokushima
Ale jutro wypływam na wyspę Shikoku na archipelagu japońskim. Będę szukać tam legendarnego szafiru z Tokushimy.
Huh.
Sapphire.
Well, good for you.
Moje gratulacje. Nie, nie, zaczekaj.
No, no, hold on. You see this map here? It was made by the Jack Hall gang.
Widzisz tą mapę tutaj? Stworzył ją gang Jacka Halla.
They robbed banks all the way from here to California.
Okradali banki stąd aż po samą Kalifornię.
Yeah, I know who the Jack Hall gang are.
Tak, jestem zaznajomiony z gangiem Jacka Halla.
Oh, them you have heard of, but me?
O nich słyszałeś, ale o mnie już nie.
Huh. Well, uh, rumor has it they buried gold somewhere in this area, but were killed before they could retrieve it.
W każdym razie ponoć zakopali złoto gdzieś w tej okolicy. Ale zginęli, zanim zdążyli je odkopać.
They created two maps to ensure it was well hidden.
Stworzyli dwie mapy, żeby upewnić się, że skarb jest dobrze ukryty.
This is the first and should lead you to the second.
Ta mapa zaprowadzi cię do drugiej.
You just need to follow the landmarks drawn here.
Musisz tylko podążać za narysowanymi tutaj punktami
Me.
Yes!
orientacyjnymi. Ja niestety nie mam już czasu, ale jestem skłonny sprzedać ci ją za okazyjną cenę dziesięciu dolarów.
Unfortunately, I am out of time now, but I am prepared to sell it to you for the low price of ten dollars. A trifling investment for a man such as you, given the potential returns.
To błaha inwestycja, zważywszy na pokaźną stopę domniemanego zwrotu.
Ah, what the hell?
Raz kozie śmierć, czemu by nie?
Why not?
A very wise investment.
To bardzo mądra decyzja. Życzę ci wszelkiej pomyślności.
I wish you the best of luck.
Come on.
Ja to zawsze mam pecha.
God damn it.
Ja pierdzielę.
Slow it up.
Zwolnij, koniku.
Wait, Simo said two maps.
Chwila. Maximo mówił, że są tylko dwie mapy.
Right. Guess I got what I paid for.
No tak, sam sobie jestem winny.
Easy, whoa.
How many?
Ilu?
A lot.
Wielu. Wszędzie roi się od mundurowych.
Uniforms everywhere.
You see Sean?
Widzisz gdzieś Shona?
No. I don't think so.
Nie, chyba nie.
Damn it.
Cholera, gdzie jest Trelawney?
Where's Trelawney?
Who knows?
Kto go tam wie?
Just keep your eyes open.
Po prostu ich wypatruj.
I am.
Gdzie ten mały irlandzki bękart?
Where is that little Irish bastard?
I'm not quite sure.
W sumie to nie wiem.
Trelawney's off there to find out.
Trelawney próbuje się dowiedzieć.
Anyone been in the Blackwater, see how things lie?
Byliście w Blackwater wybadać nastroje?
Place is crawling with Pinkertons, bounty hunters, pictures of Dutch, Hosea.
Wszędzie Pinkertoni i łowcy nagród, a na plakatach Dutch i Hosea.
Uh, we got a lot of money sitting in that town.
Mamy kupę szmalu ukrytego w tym mieście.
And that's where it's gonna remain for now.
I tam pozostanie, póki co.
Why haven't they hanged Sean, I wonder?
Zastanawiam się, dlaczego jeszcze nie powiesili Seana, bo chyba robi za przynętę.
I think he's bait. Well, they want to trial him publicly.
Albo chcą urządzić pokazowy proces.
Gentlemen, Sean is being moved up Upper Montana, then to a federal prison out west.
Panowie, Sean będzie przeniesiony do północnej Montany, a potem do federalnego kicia na zachodzie. Cholera. Nie damy rady odbić nikogo z federalnej ciupy.
We can't be rescuing people from some federal prison. We either rescue him now or
Albo uratujemy go teraz, albo spisujemy go na straty.
We're not cutting anyone loose.
Nikogo nie zostawimy z tyłu. No jasne, że nie.
Ike Skelding's boys are moving him to a camp nearby before handing him over to the
Załoga Ike'a Skeldinga zajmie się jego transportem do obozu niedaleko, zanim przekażą go rządowi.
So, I guess
W takim razie trzeba ich zatrzymać, zanim dotrą do tego obozu.
we need to stop them before they get to camp. Charles, why don't you head up on the north side, and then we'll head up on the other side of the valley and meet you.
Charles, może przetnij im drogę od północy. My pojedziemy za nimi przez przełęcz.
That way we have them in either direction.
Wtedy będziemy ich mieli z każdej możliwej strony.
Javier, Josiah, let's go see.
Javier i Josiah, wyjdziecie ze mną.
You know, Arthur, the government, or people whom the government like, seem to be very angry.
Wiesz, Arturze, że rząd i pupilkowie tegoż rządu zdają się być bardzo wściekli.
Sure.
To oczywiste.
Well, we'll rescue Sean and then we'll get ourselves lost good and proper.
Jak tylko odbijemy Seana, znikniemy na dobre.
It's a big country.
To duży kraj.
I hope so.
Oby tak było.
You okay, boy?
Grzeczny konik.
I keep hearing about this woman, Heidi McCourt.
Ciągle słyszę o tej Heidi McCourt. Ponoć młoda matka, którą Dutch zamordował podczas tego skoku na promie.
Some young mother they're saying Dutch murdered on the boat.
I don't know about that. I wasn't there.
Nic o tym nie wiem, mnie tam nie było. Kiepski mieli dzień.
Bad day.
And no money yet, it seems.
I żadnego z tego łupu, póki co przynajmniej. Mam nadzieję, że chociaż wiecie, gdzie jest ukryty.
I hope you know where that is, at least.
Dutch and Hosea say they do, but it's trapped in the town.
Dutch i Hosea tak twierdzą, ale miasto jest teraz odcięte. To musi być cudowne uczucie mieć takie zaufanie do swoich rodziców.
Oh, it must be wonderful to have such trust in one's parents. Mine would have sold me for a hogshead of ale.
Moi sprzedaliby mnie za beczkę piwa.
In fact, I think they tried.
Raz nawet chyba próbowali to uczynić.
There, look.
Spójrzcie tam, to chyba nasza łajba.
I think that's our boat.
All right, gentlemen.
Dobra, panowie, teraz ja poprowadzę.
Follow me.
Hey, they've pulled him to shore.
Patrzcie, przybijają do brzegu.
All right, let's take a closer look.
Dobra, trzeba im się lepiej przyjrzeć.
Binoculars, gentlemen?
Wyciągamy lornetki, panowie.
So who are these bounty hunters?
To co to za łowcy nagród? Nie znam za dobrze chłopaków Ike'a Skeldinga, ale podobno to duża ekipa, pełna wariatów.
I don't know too much about Ike Skelding's boys, but I hear they're a big crew, wild, built some reputation in the last year or two.
Dorobili się sporej renomy przez ostatnie dwa lata.
That looks like Sean to me.
Dla mnie on wygląda jak Sean.
Certainly kicking up enough of a fuss.
Widać, że ostro im się stawia.
Yep, that's definitely Sean.
Tak, to zdecydowanie jest Sean.
Oh, they're giving him a decent kicking.
Nieźle mu nakopali.
Well, you can only imagine the shit he's been giving them.
Można sobie tylko wyobrazić, jak ich wkurwiał do tej pory.
Oh, yes.
Oj tak.
They're taking him up the canyon.
Przeprowadzą go przez ten kanion.
There's Charles on the other side.
Jest i Charles po drugiej stronie.
Let's go.
Zaczynajmy. A co z tymi dwoma tam na dole?
What about the other two down there?
I've got an idea.
Mam pewien pomysł, za mną.
Follow me.
Wait here.
Poczekajmy tu, póki ich nie zagada.
Gentlemen, excuse me, dear brother.
Panowie, wybaczcie, że przeszkadzam, ale moja żona strasznie zachorowała.
My wife is taken ill, gravely ill.
O co chodzi?
What's the problem?
It's dear Bessie. She's taken
You take the one on the left.
Zdejmij tego po lewej.
Where is she?
Let's go now.
Ruszamy, nie podnoś się.
Keep down.
I, I'm beside myself.
Zabiję się chyba.
I, if I lose, if I lose Bessie, I lose everything.
Jeśli stracę moją Bessie, zawali mi się świat.
Calm down, mister.
Oj, uspokój się pan.
I, I can't, I can't.
Nie mogę, chyba dostaję padaczki.
I, I'm having a fit.
Okay, let's get after him.
Dobra, czas na resztę.
A pleasure, as always, gentlemen.
Przyjemność po mojej stronie, jak zawsze.
I think you have it from here.
Dalej chyba poradzicie już sobie sami.
Come on, focus.
Come on!
Dalej, musimy przebić się przez tych sukinsynów.
Come on, let's
Ruszajmy się.
get up there!
Posiłki docierają konno. Widzę Charlesa.
Charles, pójdziesz z prawej, ja z lewej.
Charles, you take the right. I'll go left.
Okay.
Może sami powinniśmy zgarnąć za niego nagrodę.
Still time.
Jeszcze możemy.
Let's push forward.
Musimy przejść dalej.
Oh!
That nearly hit you.
Hey, someone cut this rope.
Niech ktoś mnie odetnie, bo łeb mi już pęka.
Me head's killing me. Arthur.
Oh, get out of here.
You know, you're a lot less ugly from that other angle, Arthur.
Wiesz, że z tej perspektywy jesteś znacznie mniej brzydki, Arturze?
Come on.
Podnieś się. Nie przytulisz mnie, Arturze?
Do I get a hug, Arthur? A warm embrace for a lost brother now found.
Gdzie ciepły uścisk zaginionego brata w końcu odnalezionego?
You know, nothing means more to me than this gang, the bond we share.
Wiesz, nie ma dla mnie ważniejszej rzeczy niż ten gang.
It's the most real thing to me.
Więzi, które nas łączą, to dla mnie najwyższa forma szczerości.
I would kill for it, I would happily die for it.
Dla nich zabijam i z chęcią zginę.
In spite of all of that, I would have easily left you here to rot if Charles hadn't stopped me.
A jednak zostawiłbym cię, byś tu zgnił, gdyby nie Charles.
I don't believe a word of that, Arthur.
Nie wierzę w ani jedno słowo, Arturze.
Get him out of here.
You're a great man, Arthur Morgan.
Zabierzcie już go stąd. Jesteś wspaniałym człowiekiem, wzorem do naśladowania wszystkich młodziaków.
The kind of young whippersnapper can really admire.
Shut up. Right, we should split up.
Zamknij już gębę. Javier, odstaw pana Maguire'a do obozu.
Javier, will you escort Mister McGuire back to camp?
Charles, lepiej, żebyś z nimi nie jechał.
Charles, best you ride Be careful. There's patrols everywhere.
Ostrożnie tylko. Wszędzie będą teraz patrole. A ty?
What about you?
Sprawdzę, czy jest tu coś wartego zabrania.
I'm gonna see what's worth taking here. I'll meet you back there as soon as I can.
Spotkamy się w domu tak szybko, jak się da.
All right.
Dobra, zbierajmy się.
Okay, come on.
Ale mam wam do opowiedzenia.
Have I got stories for you?
Nie mogę się doczekać.
Yeah, I can't wait.
I imagine you all miss me a lot, but fear not, the joy's back in your lives now.
Musieliście umierać z tęsknoty, ale radość właśnie na powrót zawita do waszego życia. Fotografio, ale z ciebie nikczemna kochanka.
Morning to you.
Dzień dobry panu.
Hello.
Witam.
What a day.
Piękny mamy dzionek, prawda?
Sure.
Pewnie.
What a country.
Wspaniały kraj.
I'm working on a project.
Pracuję właśnie nad projektem fotograficznym.
Photography.
Yeah, I guess that, yeah.
Tyle się domyśliłem.
Of course.
Oczywiście. Dzika przyroda to moja pasja.
Wildlife. That's my thing.
A przynajmniej chciałbym, by nią była.
Or that's what I want to be my thing.
Bo jeśli zrobię jeszcze choć jedno zdjęcie gderliwej kurze domowej albo nadętemu mieszczuchowi z klasy średniej, rzucę się na pożarcie lwom.
If I have to take another picture, grumpy housefrau or pompous middle-class burgher, I will feed myself to the lions. Stand here.
Stań pan tutaj.
Here?
Just
There.
Już.
Albert Mason.
Arthur Morgan.
Pleasure.
Miło poznać.
I am trying to find and capture images of our great predators, for our greatest predators, kill them all and stick them on some clubhouse wall.
Próbuję odszukać i sfotografować nasze wspaniałe drapieżniki, póki nasi jeszcze wspanialsi drapieżcy ich nie wymordowali i nie powiesili na ścianie jakiegoś klubu.
Good luck with that.
Życzę więc powodzenia.
Yes, not the easiest.
Tak, przyda się.
But, well, I love a challenge.
Ale ja uwielbiam wyzwania.
The trick is to leave a big load of meat and relax.
Sztuczka polega na przynęcie z wielkiego kawału mięsa oraz spokojnej modlitwie, by zwierz nie uznał mnie za obiad.
Pray they don't mistake me for lunch. Oh! Good heavens!
Wielkie nieba! Moja torba!
My bag! That thing is robbing me!
Ten stwór mnie okradł!
Oh, good heavens!
Don't worry.
Spokojnie, złapię go.
That thing is a coyote.
Ten stwór to kojot. W dodatku strasznie cwany.
Sneaky one, too.
Też mi fotograf dzikiej przyrody.
Wildlife photographer. This is what I call a robbery gone wrong, coyote.
Jak dla mnie nie udał ci się ten skok, kojocie.
I got your bag.
Odzyskałem twoją torbę.
Oh, good, good.
To znakomicie.
Please come here.
Proszę, podejdź tu.
Oh, thank you.
Dziękuję ci z całego serca, zacny panie.
Thank you, sir.
A bag full of meat will tend to bring out the worst in the local population.
Torba pełna mięsa będzie ściągać najgorsze okoliczne indywidua.
You are a gentleman. The bag also had a lot of my supplies.
Jesteś prawdziwym dżentelmenem. W niej są też moje zapasy na parę dni.
You saved me days. I'm, I can't thank you enough.
Nie wiem, jak ci dziękować, więc po prostu ci
I'm, I'm, thank you.
Don't worry about it.
podziękuję. Nie ma o czym gadać. Dbaj o siebie, zacny panie.
You take care, sir.
To nie ja robię wszystko, żeby mnie coś zeżarło.
I ain't the one trying to get myself eaten.
I realize I am a fool.
Tak, jestem świadom swej głupoty.
Forgive me.
Wybacz, ale raz jeszcze ci dziękuję.
And thank you very much once again.